No, dołączyłem dlatego, że jestem jednym z 700 tysięcy ludzi, którzy dali się nabrać. Mój bardzo dobry kolega opowiedział mi o takiej kancelarii i o takim fajnym człowieku, Kamil Chwiedosik. No i otrzymałem obietnicę, że ta sprawa moja zostanie pozytywnie załatwiona. No, było to parę lat temu, ale się zdecydowałem. Jak poznałem Kamila, to jeszcze wtedy nie byłem pewien i do końca nie byłem przekonany do ostatniej chwili, że to jest sprawa do wygrania. Dopiero po tej pierwszej rozmowie, po tym, w jaki sposób, jak dokładnie przeanalizował moją sytuację, jak przyjrzał się mojej umowie, jak z detalami opowiedział mi, co ma zamiar zrobić, gdzie są punkty sporne, jakie mam szanse na wygranie, zrozumiałem, że no, rozmawiam z profesjonalistą i on naprawdę wie, co chce zrobić. No, na dzisiaj sytuacja jest dosyć statyczna, bym powiedział. Jesteśmy po pierwszej rozprawie. Rozprawa przebiegała dokładnie w taki sposób, o jakim mi powiedział Kamil i jego współpracownicy. Byłem bardzo dobrze przygotowany, nie wiem, czy o tym można mówić, ale naprawdę wiedziałem, byłem świetnie przygotowany do tej rozprawy. Pytania, które dostałem od sędziny, no, były trudne, ale wiedziałem, co mam powiedzieć. Sędzina odroczyła moją sprawę i odesłała dokumenty do biegłego, do rzeczoznawcy, przepraszam. No i na razie czekamy na drugą rozprawę, ale jestem pełen optymizmu, bo widzę po zapadających wyrokach, które są podobne do mojej sprawy, te informacje publikuję na swojej stronie Życie Bez Kredytu. Jestem pozytywnie nastawiony, bo widzę, że te szanse coraz bardziej wzrastają na wygraną. Co na dziś myślę o życiu bez kredytu? Przede wszystkim myślę bardzo pozytywnie, że żyć bez kredytu to musi być piękna rzecz i taką obietnicę bardzo mocno uprawdopodobnioną realizuję w moim życiu właśnie społeczność Życie Bez Kredytu. Ja muszę powiedzieć, że ten taki codzienny kontakt, który mam z Kamilem, to w jaki sposób on mnie informuje, rzeczywiście pozwala mi dosyć precyzyjnie planować przyszłość, tak? Bo jestem już przekonany, że wygramy, wiem mniej więcej, jakie to będą kwoty. No i dzięki temu wreszcie mogę sobie zaplanować swoje najbliższe kolejne 10-15 lat, a mam naprawdę ambitne plany, ja i moja rodzina, więc z niecierpliwością czekamy, aż życie bez kredytu stanie się też moim udziałem.